Zmieniamy temat. Jedna osoba nie żyje, a dwie trafiły do szpitala. To skutki pożaru, jaki wybuchł dziś nad ranem w Woli Kiełczyńskiej w powiecie staszowskim. Rodzina została bez dachu nad głową i bez środków do życia. Gmina obiecuje pomoc.
Pożar wybuchł nad ranem w tym drewnianym budynku. Postawił na równe nogi niemal całą wieś.
Powyskakiwali wszystkie i jojno tabletki złapałam i noga zaczął zarozstrzelać ternit. I poszliśmy, budziliśmy ludzi.
Na pomoc przyjechała też straż pożarna, ale ogień zdążył doszczętnie spalić pomieszczenie, w którym spał właściciel.
Starsza pani mieszkanka została, wyszła sama z wnuczką czteroletnią, natomiast syn w wieku czterdziestu czterech, czterdziestu pięciu lat, no już znaleźliśmy go spalonego.
Jeden z domowników dopiero rano wrócił z pracy do domu.
Przyjechałem, to i była straż pożarna i no. Babcię zabrali do tego, do szpitala i te malutko.
Zbliżają się święta, a rodzina straciła nie tylko dach nad głową, ale też większość dobytku. Nie ma środków na odbudowę domu. Liczy na pomoc ludzi dobrej woli.
Opieka społeczna została powiadomiona o tym fakcie i mieli, jeszcze dziś mieli dotrzeć rano do, no, na miejsce, żeby zorientować się, jaki będzie niezbędny zakres pomocy.
Przyczyną pożaru było prawdopodobnie zaprószenie ognia.